Odkładamy, odraczamy, przesuwamy, przekładamy, zostawiamy na ostatni moment. To wszystko są narzędzia, czy to są wszystko działania, które stosujemy, kiedy prokrastynujemy. Prawda jest taka, że bardzo dużo teraz mamy treści, które powodują to, że czujemy się z tym źle, czujemy poczucie winy, że nie działamy albo że nie osiągamy swoich celów, szczególnie w sytuacji, kiedy ciągle słyszymy takie treści motywacyjne dotyczące tego, że powinnyśmy lepiej zarządzać czasem, rozkładać nasze duże cele na mniejsze kroki, powinnyśmy się motywować, powinnyśmy być ciągle produktywne i temu podobne rzeczy. Jednak prawda jest taka, że jeżeli te wszystkie porady działałyby naprawdę, to nie byłoby nas tutaj. Nie rozmawiałybyśmy teraz o prokrastynacji i nadal nie zastanawiałybyśmy się, jak możemy ją pokonać. I żeby tak naprawdę skutecznie zacząć uwalniać się z pętli prokrastynacji, tak naprawdę potrzebujemy zaprosić do tego całe nasze ciało, a nie tylko naszą myślącą głowę czy myślący umysł. I o tym właśnie będę chciała porozmawiać z Tobą na swoim darmowym warsztacie, co tak naprawdę stoi za Twoją prokrastynacją, już w sobotę dwudziestego szóstego kwietnia o godzinie dziesiątej trzydzieści, a link do zapisu na ten warsztat znajdziesz w komentarzach do tego wideo. Zapraszam Cię serdecznie, są to treści bezpłatne, także mam nadzieję, że do zobaczenia.